Gotycka katedra gnieźnieńska. Pomnik tysiącletnich dziejów kultury polskiej, skarbnica historycznych pamiątek i zabytków sztuki. Słynne dwunastowieczne drzwi gnieźnieńskie, świadectwo kultu świętego Wojciecha, biskupa i misjonarza. W osiemnastu płaskorzeźbach dzieje jego żywota i męczeńskiej śmierci. W siedemnastym wieku szczątki świętego Wojciecha złożono do srebrnej trumny wykonanej przez gdańskiego złotnika Van Rennena. Tu zbierała się niegdyś kapituła gnieźnieńska. Dziś jest tu najbogatszy obok jasnogórskiego i krakowskiego skarbiec katedralny. Pierścień romański z szafirem, jedenasty wiek, wydobyty z grobu królewskiego. Najstarszy zabytek, kielich świętego Wojciecha z dziesiątego wieku. Kielich Dąbrówki żony Mieszka Pierwszego, dzieło lotaryńskie albo nadreńskie, motywy biblijne, sceny z ukrzyżowania. Kielich królewski, dar Mieszka Pierwszego. W zbiorach gotyckiej sztuki złotniczej relikwiarz świętego Wojciecha z piętnastego wieku. W kolekcji monstrancji dar biskupa Floriana Stablewskiego, ogromna monstrancja z końca dziewiętnastego wieku. Relikwiarz w kształcie ręki świętego Wojciecha. Te skarby sztuki sakralnej i narodowej, dziś pieczołowicie chronione, być może zostaną udostępnione publiczności.